Chciałbym Cię dzisiaj zapytać, czy chciałbyś być kochany? Czy chciałbyś, żeby ktoś wyciągnął Cię z Twojego Egiptu? Czy chciałbyś, żeby kiedy nie masz już sił, brał Ciebie ktoś na ramiona? Czy chciałbyś, żeby ktoś wtedy, kiedy Ty jesteś nieumiejętny, uczył Ciebie chodzić i żeby Ciebie podnosił, i żeby schylał się do Ciebie, i żeby Ciebie karmił wtedy, kiedy Ty tego tak bardzo potrzebujesz? Czy chciałbyś? Jeżeli tak, to pomyśl. Jezus Chrystus właśnie takie cechy reprezentuje. Potrzeba, żebyśmy się zwrócili do Jego boskiego serca.